Dobry wieczór. Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wideobloga. Od razu uprzedzam, może być tak, że pojawią się w tym nagraniu drobne, oczywiście odpowiednio zmontowane przerwy, gdyż jesteśmy już po porze zasypiania. Natomiast młody człowiek dzisiaj ma jakieś muchy w nosie, także może być tak, że trzeba będzie przerwać i do niego na chwilę pójść. Na razie korzystamy ze spokoju i ciszy i możliwości naszej wieczornej rozmowy. Dobrze. Słuchajcie, tematem dzisiejszego nagrania, czy tytułem dzisiejszego nagrania jest Dylemat więźnia, Simon Sinek i gra w nieskończoność. Okay? Połączę, a przynajmniej postaram się odpowiednio połączyć cały ten tytuł w logiczny ciąg, w logiczną całość. Natomiast w pewnym zakresie dzisiejsze nagranie będzie taką parafrazą, nawiązaniem do jednej z prelekcji z piątkowego święta kapitalizmu, ale niech to będzie fajna promocja i może ktoś z Was po tych wnioskach, z którymi się podzielę, zdecyduje się na kolejną edycję marcową dołączyć. Ok. Dobra, teraz zacznijmy od dylematu więźnia. To jest mega ciekawy case, o którym właśnie jeden z prelegentów opowiadał i polega on na tym, że załóżmy, że jest dwóch złodziei. Jest, nazwijmy ich Maciek i Paweł. Dobra? I teraz Maciek i Paweł dokonują wspólnie kradzieży. Policja ich łapie, ma stuprocentową pewność, że Maciek i Paweł dokonali tej kradzieży, natomiast nie mają dowodów. Jest pewność, nie ma dowodów. Sadzają Maćka i Pawła w dwóch osobnych pomieszczeniach przesłuchania i mówią każdemu z nich tak. Posłuchaj, jeżeli wydasz swojego kolegę, puścimy cię wolno, a to ciekawe, puścimy cię wolno, a twój kolega dostanie 10 lat. Jeżeli obaj wydacie się nawzajem, obaj dostaniecie po 5 lat. Jeżeli żaden z was nikogo nie wyda, drugiego nie wyda, to obaj dostajecie po pół roku za jakieś tam stare historyczne przewinienia, na które mamy papiery. Ok?
W związku z tym w takim scenariuszu są cztery możliwe rozwiązania. Maciek wydaje Pawła, Maciek wychodzi, Paweł dostaje 10 lat. Analogicznie Paweł wydaje Maćka, Paweł wychodzi, Maciek dostaje 10 lat. Maciek wydaje Pawła, Paweł wydaje Maćka, obaj dostają po 5 lat. Nikt nikogo nie wydaje, obaj dostają po pół roku najmniejszy wymiar kary. Ok? I to jest właśnie dylemat więźnia. I teraz, ciekawe jest to, że bodajże, cóż to za... bodajże co roku organizowane są takie, powiedziałbym, zawody, czy jakiś konkurs, tak go może nazwijmy. Konkurs, ale dedykowany programistom. I zabawa polega na tym, że przychodzą grupy programistów, teamy, i każdy z tych teamów musi napisać czy przedstawić swój algorytm. Algorytm, który ma wygrać w grze opartej o dylemat więźnia. Okay? Czyli dostarczają swój algorytm i, moi drodzy, ten algorytm ma doprowadzić do tego, że jakby nie pójdzie na odsiadkę albo pójdzie na odsiadkę w najmniejszym wymiarze kary przez jak najwięcej rund w tej grze. Okay? No ja na potrzeby tej opowieści weźmiemy pod uwagę dwa różne konkursy, czyli w roku 1 i w roku 2. I teraz, w roku 1 przyjechało mnóstwo teamów, każdy przywiózł swój algorytm i skracając tą historię do minimum, okazało się, że wygrał algorytm na zasadzie oko za oko, ząb za ząb. Czyli najprostszy możliwy algorytm oparty o koncepcję nie robię ci krzywdy, dopóki ty mi nie zrobisz krzywdy, wygrał w przypadku wielu powtarzanych gier. Jeżeli natomiast rozgrywka opiera się tylko i wyłącznie o jakby jedną rundę przesłuchań, to wtedy wygrywa ten algorytm, który jako pierwsze działanie ma zadany, że zdradza swojego partnera. Tak, no bo rozgrywki były w parach, czyli były dwa teamy, jeden team dostarczał swój algorytm, drugi team dostarczał swój algorytm i analizowano, który z nich wygra i jakby nie pójdzie na odsiadkę, albo jak najpóźniej pójdzie na odsiadkę, albo dostanie najmniejszy wymiar kary. Okay? I okazywało się, że jeżeli rozpatrujemy koncepcję jakby tylko jednej tej rundy, no to wygrywa ten, który zdradzi swojego partnera, czyli drugi team tak jakby, w związku z czym wychodzi na wolność, no bo zdradził, wyszedł, nie ma tematu. Ale jeżeli rozpatrujemy to w ujęciu wielu rund, czyli wielokrotnie powtarzanych działań, okazuje się, że wygrywa ten algorytm, który działa właśnie na zasadzie oko za oko, ząb za ząb. To znaczy, że ma zadane jako najwyższy priorytet, inaczej, może nie jako najwyższy priorytet, ale w pierwszej rundzie nie zdradza, czyli jest prawilny, gra fair, i w drugiej rundzie robi to, co zrobił jego przeciwnik w poprzedniej. Czyli jeżeli w poprzedniej rundzie jego przeciwnik zdradził, no to algorytm w drugiej swojej rundzie zdradza. Jeżeli przeciwnik nie zdradził, no to zachodzi prawdopodobieństwo, że nie zdradzi w kolejnej, w związku z tym ja też działam prawilnie. Obaj wychodzimy, dostajemy tylko po pół roku, znaczy nie wychodzimy, dostajemy po pół roku, czyli najmniejszy możliwy wymiar kary w tej grze. Okay? I na bazie tego dylematu więźnia prowadzący prelekcję wyszedł z założenia, że w pewien sposób jest to taki mechanizm, scenariusz, technika, którą możemy wprowadzić w życiu prywatnym i w życiu zawodowym. Tak? No bo jeżeli wygrywa... Aha, co ważne, rok później odbyły się ponownie te zawody, ten konkurs i ponownie przyjechały różne teamy, które tym razem już wiedziały, że ten team, który wygrał w zeszłym roku, przyjedzie z dokładnie tym samym algorytmem. Czyli znowu oko za oko, ząb za ząb. Jeżeli nie zrobiłeś mi nic w poprzedniej rundzie, to ja w tej kolejnej też nic ci nie robię. Jeżeli mnie zdradziłeś w poprzedniej, to ja w tej cię zdradzam. Co się okazało, że nawet jeżeli teamy były przygotowane na to, że ten bardzo prosty algorytm będzie zastosowany i próbowały swoje algorytmy dostosować do tej strategii, i tak przegrały. I tak znowu wygrał najprostszy, bodajże trzylinijkowy algorytm oparty o zasadę oko za oko, ząb za ząb. I teraz, wracając do przerwanego wątku, autor, czy prowadzący tą prelekcję jakby wysnuł taką koncepcję, że jest to bardzo fajne ujęcie, bardzo fajna technika, którą możemy wdrożyć w życiu zawodowym czy w życiu prywatnym, jeżeli skupiamy się na jakiejś wygranej w działaniach 1 do 1. Okay? Czyli skoro przez 2 lata pod rząd wygrywa najprostszy algorytm działający na zasadzie oko za oko, ząb za ząb. Ja daleki jestem od tego, żeby zachęcać wam do, nie wiem, tam was do wybijania zębów czy podbijania oka, zupełnie nie o to chodzi. Tylko chodzi o bycie jakby fair w pewnym układzie. Dobra? I tu robimy pauzę odnośnie prelekcji.
I teraz, wracając z Warszawy, słuchajcie, odpaliłem sobie Simona Sinka. Po raz kolejny zresztą. I podczas jednego z wykładów Simon Sinek opowiadał w telegraficznym skrócie o teorii gier. Dobra? I ja specjalistą od teorii gier nie jestem, natomiast na potrzeby tego nagrania warto wspomnieć o tym, co powiedział Simon Sinek. I teraz tak, mamy dwa rodzaje gier. Gra skończona i gra nieskończona. Gra skończona, czyli finite game, jak on to nazwał z angielskiego, jest grą, w której znamy uczestników i znamy zasady. I ma określone ramy czasowe. Dobra? Czyli jakby mecz piłki nożnej jest jak najbardziej grą skończoną. Znamy zawodników, znamy zasady i jest określony czasowo. W sporcie można by mnożyć przykłady. I drugim rodzajem gier jest gra nieskończona, czyli gra, w której najprawdopodobniej nie znamy wszystkich uczestników, zasady nie są stuprocentowo doprecyzowane i nie ma ram czasowych. I Simon Sinek stwierdził, że prowadzenie biznesu jest jak najbardziej grą nieskończoną. Infinite game. Okay? No bo na dzień dzisiejszy znamy zawodników, ale już jutro ci zawodnicy mogą się zmienić. Może się pojawić nowy, o którym my nie wiemy, który ma wpływ na cały układ i pozostałych uczestników gry. Zasady teoretycznie są określone, są kodeksy, przepisy i tak dalej, natomiast biorąc pod uwagę ilość uczestników i to, że są nieskończeni i że różnimy się charakterem, naszymi przekonaniami, wewnętrznymi zasadami, no to te ogólnie zasady w danej grze, w grze zwanej biznesem, też są niezamknięte. To nie jest zamknięty katalog. I tak samo z czasem. Simon Sinek stwierdził, że w jego ocenie błędem jest zakładać, że powinno się rozważać jedynie okres na przykład jednego roku finansowego i że powinno się brać pod uwagę w związku z tym nieskończony okres. I jest to o tyle ciekawe, że jeżeli zaczniemy myśleć o biznesie jako o grze nieskończonej, to wyniki finansowe nie są celem w samym sobie, a są jedynie pewnym wskaźnikiem tego, czy zmierzamy w dobrym kierunku. No bo jakby nawet w nieskończonej grze możemy określać cele, do których zmierzamy, a wyniki finansowe są jedynie wskaźnikiem, czy zbliżamy się do realizacji tych celów, czy nie. Natomiast wskaźnik finansowy nie jest celem w samym sobie. Okay?
I jest to super. I teraz jest to o tyle ciekawe, będzie dodatkowy uczestnik dzisiejszego nagrania. Jest to o tyle ciekawe, że jeżeli cofniemy się do tego dylematu więźnia, to i założymy, pamiętacie co mówiłem, że jeżeli graliśmy tylko jedną rundę, to pierwszą rzecz, którą należy zrobić, żeby wygrać, to jest zdradzić, no bo od razu dostajesz pół roku i po temacie i jakby więcej nie wygrasz. Natomiast jeżeli mamy wiele rund, to najlepszym rozwiązaniem na wygraną w tym układzie jest być prawilnym. To znaczy, dopóki ktoś tobie krzywdy nie zrobił, ty też nie robisz krzywdy. I to jest spoko. I teraz, jeżeli uznamy, że Simon Sinek ma rację i biznes jest grą nieskończoną, czyli ma wiele rund, a nie tylko jedną rundę, na przykład jeden rok finansowy, to w związku z tym wszyscy uczestnicy tej nieskończonej gry powinni korzystać z tego doświadczenia, z tej wiedzy, jaka wynika z rozgrywek w dylemat więźnia, tak to nazwijmy, w przypadku wielu postępujących rund. I teraz, mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe. Jeżeli nie, to oczywiście napiszcie w komentarzach pod tym filmem, czy po prostu napiszcie przez social media bezpośrednio do mnie. Natomiast jaki morał z tej historii ja widzę i on trochę pokrywa się z moim doświadczeniem głównie ostatnich miesięcy. Jeżeli chce się osiągnąć sukces i chce się wygrać w szeroko pojętej grze biznes i bierze się pod uwagę teorię gier, czyli grę nieskończoną i dylemat więźnia, o którym powiedziałem, to podejście do biznesu na zasadzie za wszelką cenę muszę zwalczyć wszystkich i za wszelką cenę muszę wykręcić wynik w danym roku, nie jest dobrym rozwiązaniem. Podejście, czyli jakby w mojej ocenie i morał, który ja wyciągam dla siebie i gorąco do niego zachęcam, albo przynajmniej zachęcam do dyskusji, jest podejście do biznesu jako do gry nieskończonej i traktowanie fair i, jakby to można było powiedzieć, prawilnie wszystkich pozostałych uczestników tej gry, dopóki któryś z tych uczestników też jest fair i też jest prawilny i nie zaczyna, jakby to powiedzieć, gdzieś tam robić jakichś podchodów, hachmentów i tak dalej. Okay? Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób, jak wykazuje doświadczenie konkursu w Dylematu więźnia, wszyscy w tym układzie będziemy korzystać i będziemy bez większych jakichś tam zawirowań działać do przodu. Okay? Bez no właśnie jakichś wojen czy szeroko pojętych awarii. I teraz kolejny morał, który ja gdzieś tam dostrzegam. Jeżeli wynik finansowy na koniec roku jest de facto jedynym wskaźnikiem, to na czym powinniśmy się w takim razie skupić? Ja wywodzę się gdzieś tam, czy jakieś doświadczenie mam i taki standard działania polegający na tym, że nadrzędnym celem jest wynik finansowy. On oczywiście jest ważny, zwłaszcza jeżeli się zatrudnia pracowników i ma się koszty, a który biznes nie ma kosztów, zwłaszcza w dzisiejszych czasach inflacyjno-grzewczo-prądowych i tego typu rzeczach. Natomiast zaczynam dochodzić do wniosku, że najważniejsze w tej układance staje się dążenie do polepszania siebie i rozwoju swojego jako jednostki w organizacji, ale także jako całej organizacji, ponieważ gramy w grę w nieskończoność i to nie finanse są celem, a bycie coraz lepszym przez to, cudzysłów, lepsze służenie naszym klientom, naszym partnerom biznesowym, jako liderzy w zespole lepsze wspieranie naszych pracowników, naszych kolegów z pracy. Okay? To jest morał z tej historii. Bardzo zachęcam do tego, żeby pogrzebać w necie i przeczytać więcej na temat dylematu więźnia, bo to jest bardzo fajny, stosunkowo prosty case, ale bardzo fajny. Po raz kolejny zresztą polecam Simona Sinka. W necie jest mnóstwo jego materiałów, on przez jakiś czas prowadził swój podcast i swój kanał na YouTubie, ma mnóstwo książek, też opublikował, także bardzo gorąco, bardzo gorąco polecam, zwłaszcza jeżeli macie w firmie jakiś zespół i stoicie przed różnego rodzaju rozważaniami dotyczącymi leadershipu. I cóż, grajcie w grę w nieskończoność, bądźcie prawilni i stosujcie zasadę oko za oko, ząb za ząb, rozumianą jedynie jako bądźcie fair wobec innych uczestników, znanych wam przynajmniej swojej gry w nieskończoność. Natomiast jak ktoś wam zrobi kuku, to nie chodzi o to, żebyście od razu szli i wymachiwali szablą, ale żebyście zastanowili się, w jaki sposób obronić swoje stanowisko i ewentualnie legalnymi działaniami próbowali gdzieś tam na przykład przejmować rynek swoich klientów. Natomiast dopiero w momencie, gdy ktoś będzie nie fair wobec Was.
Taki układ okazuje się, że najdłużej przetrwa i mimo wszystko w tej układance wygra. Tak jak mówię, jestem otwarty na dyskusję, bardzo ciekaw jestem Waszych refleksji i co w ogóle o tym myślicie, może macie jakieś inne doświadczenia. Super, podzielcie się. Chodzi o to, żebyśmy dzielili się doświadczeniami. I udało nam się zrobić to nagranie ciągiem, bez przerwy. Dzięki serdeczne, młody człowieku. Życzę Wam fantastycznego wieczoru, dobrej nocy i do zobaczenia jutro. Dzięki wielkie, hej.